Tak prezentuje się dzień pierwszy naszych zmagań. Jak tu widzicie, to jest pierwsze siedem miejsc. Generalnie na każde dwadzieścia miejsc przypada dziesięć banów. Tu i tak jest k***a za mało. Za mało o połowę. Jak wejdziecie w profil jednego zbanowanego, to oni między sobą mieli galę fighter i tu jest ban kontra ban. Wchodzisz w tego profil, cheater na cheatera, jeden wygrywa. Po prostu jedno wielkie skupisko oszustów. Dobra, drama jest długa i musicie się skupić. Zacznijmy od pierwszej akcji. Predator Games, moi drodzy, wypuściło turniej, tak jak rok temu. W tym roku dodali finałową edycję szachów. Nie byłem ambasadorem tych szachów, nie mogłem brać udziału w tworzeniu tego turnieju i był trochę dziurawy na starcie, o czym dowiedziałem się potem. Mianowicie brało udział uczestników z tysiąc dwudziestu czterech szkół. To bardzo dużo ludzi, bo ponad tysiąc. I nagrody były bardzo obiecujące. No i pomyślałem, nie no to niemożliwe. No i ja się myliłem, jak zawsze. Moi drodzy, w nagrodach, jak zobaczycie, klasyfikacja generalna za kupę pieniędzy. Jednakże jest też klasyfikacja dla uczniów. No i do wygrania są kompy, laptopy, monitory. Także nie są małe pieniądze, no kiedy ktoś widzi sto koła, nie dziwię się, że maszynka wchodzi sama w dupę. I teraz przechodzimy do tych rzeczy mniej przyjemnych, bo tutaj pragnę powiedzieć, że Predator Games zrobił dobrą robotę, natomiast nie wiedział, na co się pisze. I w regulaminie mocno zagwarantował ludziom bezpieczeństwo od oszukiwania, cały zespół Fair Play, który będzie na bieżąco badał sytuację, który będzie sprawdzał, czy wszyscy są legit, czy dobrze grają w szachy, czy nikt nie oszukuje. I nie uwierzycie, co się zaraz wydarzy. Powoli do celu zacząłem sprawdzać wyniki naszych turniejów. No więc mówię, wejdę, sprawdzę wyniki po kolei. Tak prezentuje się dzień pierwszy naszych zmagań. Jak tu widzicie, to jest pierwsze siedem miejsc. Mamy szesnaste miejsce, dwudzieste miejsce, dwudzieste piąte miejsce. Generalnie na każde dwadzieścia miejsc przypada dziesięć banów. Tak w przybliżeniu, bo na drugiej stronie jest to samo, tylko już o troszkę mniejszym kalibrze. Ech, no i moi drodzy, to jeszcze nie jest najsmutniejsza wiadomość, wiadomo, trzecia strona to też banów. Zasady były takie, że pierwsze sześćdziesiąt cztery osoby przechodzą dalej. No niestety tak się okazało, że z pierwszych sześćdziesięciu czterech osób ciężko było znaleźć sześćdziesiąt cztery osoby nieoszukujące. Ponad dwadzieścia wyleciało już w pierwszym dniu, no więc wzięli zgodnie z regulaminem osoby kolejne na liście. Że runda druga również wyglądała podobnie, także były osoby banowane i także były osoby oszukujące. Okej, oszuści zawsze będą i oszuści zawsze się zdarzają. Jednakże, moi drodzy, to co mnie niepokoiło najmocniej, bo jak popatrzycie na finał, zobaczymy tutaj jedną zbanowaną osobę i widzimy F M-a chociażby, który ma szóste miejsce i odpada z turnieju, a jakaś Kuba Pibaba zbanowana po turnieju ma miejsce trzecie. I co ciekawe, zdarzało mu się z kimś przegrać z turnieju. Chłop, który od początku leciał maszynką, przegrywał w turnieju ludzi. I możecie powiedzieć, Bartku, zdarza się, że ktoś może pokonać maszynkę, sam kiedyś prawie pokonałeś maszynkę, szachowy mentor pokonywał maszynki. W tej sytuacji przejdźmy może do e, kolejno odlicz po kolei rzecz, które będę po kolei wyjaśniał. Także moi drodzy, na początku moje oburzenie było duże, odezwało się do mnie dwóch zawodników. I żebyście myśleli, to nie był Jacek i Placek, tylko profesjonalni szachiści. No, Powiedzmy, że w imię zasad, nie powiem ich imion, znajdziecie łatwo ich profile na Chess kropka com, brali udział w turnieju, odpadli już w dniu drugim. Jeden z nich to srebrny medalista Mistrzostw Polski do lat osiemnastu tegoroczny. Drugi koleś to brązowy medalista w szachach szybkich do lat osiemnastu, czyli generalnie nie są to kelnerzy, to jest czołówka Polski. No i tutaj wysłałem ticket, ale także chciałem zapytać tutaj, ponieważ mam listę specjalnie podejrzanych zawodników. Czy masz jakiś pomysł, gdzie to mogę wysłać? Tak, wyślij, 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 wyślij. Jaki jest final statement? Nic nie było. Zobaczcie daty. Zacząłem działać dwudziestego czwartego, no i dostałem odpowiedź dnia drugiego maja, kiedy byłem na majówce. Hey, our team is done checking the tournament. Why our policy is not to give any information, bla bla bla. W skrócie, sprawdziliśmy wszystkich użytkowników. Wejdź proszę na profil Chess kropka com i zobacz, kto dostał bana, jeżeli masz podejrzenia, że ktoś oszukiwał. No to ja, łatwowierny, wchodzę w finał i okazuje się, że bana nie dostał nikt. Wkurzyłem się, muszę powiedzieć, bardzo się zdenerwowałem. No więc rozpocząłem e, korespondencję z pewnym Dawidem C. No, po prostu w ramach RODO ocenzurowałem wiadomość. Dawid, muszę powiedzieć, bardzo mi pomógł. Naprawdę, to nie jest ironia. Dawid przekazał mnie do specjalnej osoby, która bierze i oficjalnie zajmuje się sprawami antycheatingowymi. No i moi drodzy, co zaproponowała mi pani antycheatingowa? Powiedziała mi, moi drodzy, w wielkim skrócie.
Więc nasz zespół F P powiedział, że podczas gdy liczby nie są całkiem normalne, jednak nie ma nic do działania na razie, więc nie zamknęli żadnego z kont. Proszę, daj mi znać, jeśli masz jakieś inne pytania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tu się zaczynają schody. W sytuacji, kiedy poprzednia moja rozmowa doprowadziła do tego, że powiedzieli, że zbanowali wszystkich, którzy oszukiwali. <laughs> Czyli nikogo. <laughs> Tak tutaj ta specjalistka, ten specjalista rozpruł się trochę, no i powiedział, że numbers are not quite normal, however nothing actionable as of now. Co się okazało, moi drodzy? Zacząłem troszkę szperać, no i zobaczyłem, w czym może być problem. Problemem, moi drodzy, są, uwaga, uwaga, nie no, tytuły szachowe. Słuchajcie, tytuł szachowy daje ci swego czasu, swego sposobu kartę niewinności. I w tym miejscu pragnę się zatrzymać na moment, bo szambo wylało się potrójnie. Widzowie, to jest immunitet. I tutaj chciałbym was odnieść do filmu Chess kropka com Polska, do filmu Dawida Czerwa, ale nie uwierzycie. <laughs> Filmy zostały usunięte albo po prostu nie mogę ich znaleźć. Okazało się, że filmy, które obarczały Chess kropka com o to, że zamiast banować arcymistrzów, którzy oszukują, dają im shadow bana i pozwalają na założenie drugiego konta po cichu, nie istnieją. Nie ma tych filmów. Magicznie zniknęły. Może się mylę, może trzeba zapytać Dawida. Ja tych filmów nie widzę na kanałach. I moi drodzy, znalazłem dokładnie dzisiaj, jak działa Chess kropka com.
Aby zapewnić wysokiej jakości czyste gry przez graczy na poziomie dokładności, dzięki czemu gra jest online jest bezpieczna od oszustw, jak szachy osobiste. Czymkolwiek to jest. No i jak tu poczytacie, jest p***dolenie osób, które dostały pieniądze za to, że tu pracują i one nie mogą e, pisać o szczegółach. Bo szczegóły są bardzo niewygodne, chociażby takie, że Chess kropka com osoby z tytułem nie może koniecznie zbanować. Jest to im nie na rękę. Z bardzo prostej przyczyny. Moi drodzy, tutaj po obejrzeniu filmu Chess kropka coma w skrócie wam coś powiem. Jeżeli dowiesz się, że ktoś oszukuje, ale nie masz ku temu pełnych dowodów, to banując go na Chess kropka comie ryzykujesz pozew, a kiedy przegrasz pozew, tracisz pieniądze. Do tego Chess kropka com ma politykę, żeby nie banować ludzi z tytułem, ponieważ wtedy może nadszarpnąć to ich wizerunek. To ja w tej sytuacji się pytam, jak osoba, która ma tytuł szachowy i oszukuje, powinna w ogóle reklamować swoją osobą szachy? Czy to nie ona nadszarpa, na, na, nadszarpuje wizerunek szachom? Czym jest w ogóle ten tytuł szachowy w rozliczeniu całej moralności człowieka? Bo wychodzi na to, że jeżeli zdobędziesz tytuł, możesz jawnie oszukiwać i Chess kropka com będzie bał się bać tego na kłatę. To co się wydarzyło chociażby z Hansem Niemannem, moi drodzy? Yy, tak, Hans Niemann po wielkiej dramie dalej se normalnie gra w szachy. No problem, widzowie. Mieliśmy też przykład Patrycji W w Polsce, która była posądzona o cheatowanie. Skończyło się tak, że gra dalej. Ostatnio zaczęła wywozić na turniejach. Być może jeszcze wygrała odszkodowanie od jakże dobrze prosperującej Polskiego Związku Szachowego. Winszuję, chapeau bas, dobra robota. Jesteście jak polska policja, dzięki wam czuję się bezpieczny. Przejdźmy do zawodnika Huragan, który niewątpliwie jest dobrym, arcymi-, nie, dobrym e, graczem C M M, natomiast śmiem twierdzić, że niektóre jego partie były naprawdę wybitne i ma ten gość zwyczajnie za niski tytuł szachowy. Szukanie jego wybitnych partii zajęło mi, uwaga, minutę. Bo wystarczy wejść w partię szybkiej i okaże się, że ten człowiek podczas turnieju nie przegrał ani jednej partii. Tutaj to, co widzicie, to jego poprzednie partie, jak widzicie, zdarza mu się przegrywać, ale od tego momentu, dokładnie od tego, od tej partii, którą teraz wezmę na sam dół, od tej partii ten zawodnik nie przegrał żadnej partii. No i powiecie, no co, gość jest po prostu dobry, nie to co ty. To uwaga, zremisował z cheaterem, zremisował z cheaterem i zremisował z cheaterem na dokładności dziewięćdziesiąt osiem kontra dziewięćdziesiąt osiem. Przypadek? Nie sądzę, bo jak zerkniecie na dokładność, mamy tutaj graczy dwa tysiące siedemset. Zobaczcie, i tak, taką dokładność, taką dokładność walnął yy, Anish Giri w partii ze mną. Topowy arcymistrz na świecie. Nawet jemu zdarza się robić błędy, prawda? Natomiast dziewięćdziesiąt pięć, no i jest to możliwe. No więc nie uwierzycie. Sprawdziłem kogoś, kto o dziwo w tym turnieju nie oszukiwał. I sprawdziłem kogoś, kto byłem pewien, że oszukiwał i zestawiłem ich turnieje na żywo. I powiem tak, pokażę wam dwie osoby. Tam, da, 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 dam.
Pierwsze miejsce zajął ten oto użytkownik o średnim rankingu przeciwników tysiąc czterysta przy win ratio rzędu sześćdziesiąt procent. Natomiast zawodnik, który pokonał kilku utytułowanych F M-ów i M-ów arcymistrza, wygrał turniej nie przegrywając żadnej partii. No niestety, nawet nie wszedł do pierwszej czwórki. Powiem tak, przypadki chodzą po ludziach, naprawdę miał pecha, nie? Sprawdźmy może przykładowo tego F M-a. W zadaniach trzy tysiące czterysta, w bulecie dwa tysiące pięćset, a w blicu tylko dwa tysiące siedemset. To od razu widać, że te szybkie dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć to widzowie, on powinien mieć tysiąc siedemset. Może jeszcze powiecie mi, że arcymistrzów ogrywa w necie. No sprawdźmy to. O, a no tak, pokonuje arcymistrzów, zapomniałem. No dobra, a które on miał miejsce? Szóste. Okej. To pytanie, no skoro ten pokonuje arcymistrzów, to ten pierwszy to chyba gra tylko z arcymistrzami. Sprawdzam to. Tytuł przeciwnika arcymistrz. Oj, nie zagrał nawet nigdy z arcymistrzem. Ale przypadek, dobra, to może jem. O, jest jedna partia. Tylko kurczę, przegrał osiemnaście ruchów. To dobra, to z F M-em. No jest! I dziwnym trafem pokonał dwóch. I to akurat w tym turnieju. Zobaczmy, co poszło w partii. E cztery. A co na co dzień gra ten zawodnik na Chesscomie? Diamond jeden dziewięć dwa. No dobra. Oglądamy analizę partii. O kurde. Na trz-, dwieście partii sto osiemdziesiąt siedem to D cztery. Aha, to się pewnie przygotował. Czepiam się niepotrzebnie. A tutaj akurat pokonał mistrza Polski do lat osiemnastu, to wyjebane, nie ma co analizować. Ogółem tak. Z tych partii jest o tyle ciekawą, że te partie, które poremisował, to teraz mówimy o huraganie, który ma C M A, to udało mu się poremisować na ludzi, którzy dostali bana. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że ci ludzie podpisują się często imieniem i nazwiskiem. I ja potem te imienia i nazwiska wpisywałem, moi drodzy, w taką bazę, żeby zobaczyć, jak to możliwe, że tacy zawodnicy ogrywają takich ludzi, czy remisują. O kurde, nigdy nie zagrał na żywo turnieju, żeby zdobyć ranking. Moi drodzy, ewenementem są użytkownicy typu chociażby Sir Bomba, którego niestety znam na żywo. Wstyd mi, że kiedyś podałem mu rękę, który wyparł się wszystkiego na priv. Jak popatrzycie na tego zawodnika, również nie, po-, nie przegrał on żadnej partii, tylko u niego sytuacja jest bardziej klarowna, bo jak wejdziemy na konto Huragana i wejdziemy raz jeszcze w zakończone partie, to dziwnym przypadkiem, tak jak wspomniałem, poremisował on na trzech oszustów. Dokładnie od tego momentu, od tego, od partii z Xalixem, C M szedł w górę. I moje podejrzenia są proste. Zakładając, moi drodzy, że ten użytkownik oszukiwał, jestem w stanie nawet dowiedzieć się dlaczego. Generalnie, kurwa, jak popatrzycie na pierwszą stronę, to wiecie, że trudniej jest wskazać osoby, które nie oszukiwały, niż osoby, które Oszukiwały. I zobaczcie na to, że wszędzie są bany. Naprawdę ban był na banie. I najciekawsze jest to, że osoby, które dostawały bana, często remisowały z osobami, które potem były w finale. I o to się wszystko rozchodzi. Uwaga, zerknijcie na to. Trzech oszustów zostało wyłapanych po turnieju i dostało bana, remisując tym samym z huraganem, który nie przegrywa żadnej partii. Podobna sytuacja jest u Sir Bomby, że potem Sir Bomba remisuje na zawodnika, który remisował z cheaterami. Jeżeli zobaczycie dokładności, no to wszystkie są bardzo wysokie. Powoli zbliżamy się do końca całej ekspertyzy. Natomiast jeżeli wejdziecie w profile tych ziomków, to ciężko połapać się, który gość jest legit, a który nie. I tak naprawdę już w dniu drugim chciałbym, żeby ten turniej się powtórzył. I tutaj Predator Games muszę pochwalić organizatorów turnieju oraz osoby zaangażowane w to, bo wszyscy wydali zgodę, żebyśmy turniej powtórzyli. Oprócz, moi drodzy, jednej malutkiej błahostki. W regulaminie wymagane było, że jeżeli mamy powtórzyć turniej, to niestety musielibyśmy mieć podstawy w postaci dowodu. I tutaj z pomocą miał przyjść Chess kropka com, a Chess kropka com finałową odpowiedź odpisał mi e, tutaj, czyli że było podejrzane, ale nie mogą nic zrobić, a na moje kolejne wiadomości przestali odpisywać. Już nie chciałem pokazywać, ale screen wcześniej zaprosili mnie do Paryża na TwitchCon, powiedzieli, że mają wobec mnie sz-, planowe, plany szachowe i w momencie, w którym zacząłem pisać te rzeczy, to już nie odpisywali. Ale spoko, odpiszę im niebawem, że chętnie na TwitchConie weźmę udział. O, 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 o! A to jest jeden z ostatnich turniejów jednego z uczestników. Tu jest ranking, na jaki grał, a tu rezultat. Zero to przegrana. No, ten zawodnik jest wyżej, moi drodzy, od tego, który pokonywał arcymistrza. Od tego. Wyobrażacie sobie, że ten człowiek nie wygrał tego turnieju? Ten człowiek pokonujący arcymistrzów nie dostał się nawet do top cztery. I żeby było mało, niektóre osoby pisały do mnie z konkretną partią. Na tym turnieju osoby, które widzicie z banem, to i tak jest k***a za mało. Za mało o połowę. Sprawdzałem tych graczy, to ich nie ma w ogóle w systemie. Jeszcze w ogóle na przykład zobaczcie, Słodzik w czwartej partii pokonał Kubę Apibabę. Kuba Apibaba dostał bana za oszukiwanie. Ja mówię, co jest? Chłop pokonuje cheatera? Oglądaj partię. Mamy taką pozycję i tu masz silniczek. I silnik pokazuje tylko jeden dobry ruch. Wieża z F na E jeden, bo jest atakowana. No ale chłop mówi, nie, no niemożliwe, pójdę se tu i wygram partię. I podje hetmana w jednym ruchu. I zaczął grać jakieś gówno. Oddał hetmana, oddał wszystkie pionki i się poddał. Bo źle przeczytał z silnika ruch. Generalnie to też jest ciekawe, bo jak wejdziecie w profil jednego zbanowanego, to oni między sobą mieli galę fighter i tu jest ban kontra ban. Najlepiej to widzieć tutaj. Zobaczcie, kwadrat... Przecież to jest jakaś sekta. Chłop cheater na cheatera, jeden wygrywa. Co jest? Wchodzisz w tego profil, cheater na cheatera, co jest? Idziesz w dół i znowu wszystkie partie, klikasz jakiegoś losowego typa, Po prostu jedno wielkie skupisko oszustów. Tak jak wam mówię, szachy są skończone. Niestety, w sytuacji, kiedy jakikolwiek turniej będę robił tego kalibru, będę go robił na moich nowych zasadach, czyli będzie udostępnianie kamerki, udostępnianie ekranu, będzie trzeba, to pokażesz mi, co masz w menadżerze zadań, a jak będę chciał, to nawet będziesz musiał grać w samych majtkach, żeby tylko było online to uczciwe. Bo w przeciwnym wypadku dochodzi do sytuacji, w którym losowy Maciuś, który w szachy ostatnio na żywo grał osiem lat temu, a przypomnijmy, że już teraz ma lat czternaście, pokonuje gościa, który jest na przykład wicemistrzem świata i pokonuje go z gracją osiemnastoruchową. I uwaga, moi drodzy, jaki morał tej historii? Po pierwsze, szachy w internecie są skończone. Jeżeli to jest wiadomo poziom amatorski, ale na poziomie arcymistrzowskim ludzie oszukują. Dziwnym trafem wszystkie statystyki zniknęły. Możecie znaleźć, może ja jestem po prostu głupcem, ale była lista zlikowanych arcymistrzów, którzy dostali shadowbana na konto za oszukiwanie i tym samym dostali pozwolenie na zrobienie drugiego konta po cichu, bo arcymistrz to nadczłowiek. <laughs> Mam wrażenie, że odreagowywujesz na oszustach swoją frustrację z uwagi na to, że nie masz tytułu. <laughs> Na tej liście widzimy osoby, które nawet się nie dostały do finału, a mają tytuł mistrzów Polski, wicemistrza świata, mistrza Europy. Pokonywali arcymistrzów na żywo, oddali życie szachom i odpadają z turnieju przez Maćka dwanaście. Jeżeli to oglądasz, jeden z tych tutaj, z tym czerwonym X-em, miej świadomość, znam twoje imię i nazwisko i poleci mail do szkoły. No i mam nadzieję, że twoja szkoła będzie dumna, że wziąłeś udział w turnieju szachowym po to, żeby tylko oszukiwać maszynką. I nie czuję się z tym w ogóle źle. I jeżeli uda mi się udowodnić, że osoby, które w moim domniemanym uczuciu oszukują tutaj, też dostaną bana, nie obchodzi mnie, czy masz tytuł, czy nie. A bądź pewien, że jeżeli poznam cię na turnieju szachowym, broń Boże, będę w życiu robił taki turniej, będę znał osobę, która robi taki turniej, to w nim nie zagrasz. Po prostu nie szanuję oszustów. Pozdrawiam, to tyle. Zdrowie wszystkich nobów szachowych, którzy nie oszukują, a grają swoje. A na obiad zjadłem zupę pomidorową.